No i pomimo, że jest zimno, to dziobągi chodzą, małe kleszczyki, kury, a reszta kaj? <laughs> Będziemy w domu szukać. Witam. Kurde, ten niedzielny poranek. Zimno się zrobiło. Chyba zima idzie z powrotu. Niedaleko schronu. Pierwszy dołek, ale na razie jakieś takie kółeczko. Z czego to nie wiadomo, ale idę dalej, może bliżej tego schronu. Chociaż tam będą palmosy pewnie, ale pochodzę tam bliżej drogi i idę w tamtym kierunku. Kolejny dołek. I co tym razem? Jakiś migacz stary. Ale kurde, w jakim stanie. Jest tam napis. Może ktoś będzie wiedział. Czy to z jakiegoś auta, motorka, może roweru. Z tyłu tu już zardzewiałe. Ale z tej strony jest miejsce na żarówkę. Ale ta strona to ideał. No i doszedłem do tego schronu. Tak jak mówiłem, śmietnik jak pieron. Tu jest wszystko powywalane. Zaraz, o, pokażę może. Wszędzie bije jak pieron. <laughs> A co, schron pozorno-bojowy, jednoizbowy. Są ślady po kulach. O, można zobaczyć. Strzelali. I tu jest ślad. No i tak to wygląda. A ja idę w dół i tam w tamtym kierunku się będę kierował. Byłem pod tym schronem, ale tak jak mówiłem, tam jest jeden wielki sygnał, śmietnik jak pieron. Tu śmietniki PRL-owskie, bo wiadomo, przy domach. To wszystko, ale teraz jest coś okrągłego.
Wypukłego. To guzik. Jest orzeł. Zaraz to wyczyszczę i się włączę. Także jest to jakaś moneta z PRL-u, 49 rok, tylko wypukła. Tu jest zdarte wszystko, jest wciśnięte w tą stronę. Nie wiem, czy ktoś sobie jakiś guzik chciał zrobić, czy jak tu były kiedyś pola, czy jakaś maszyna rolnicza to tak zrobiła. Ciężko mi powiedzieć. Idę dalej. Kolejny PRL. O, 10 groszy. Dzisiaj to znów PRL-owo. <laughs> 5 zł. To był drugi dołek, ale tam był polmos, a tu była piątka. Ta sama sytuacja, co tu była. Jest polmos <laughs> i moneta. Chyba złotówa, to będzie złotówa PRL. Zalepione tak jest. Jest złotówa. Jest PRL. Sygnał jak na polmos, kopłem nogą. I co to wyleci? Znowu złotówa. Znowu złotówa, tam jakiś dół. Co to za dół? A to chyba piasek kopali. Tu była ta złotówa, <laughs> sygnał podobny, kopnięty. Podejrzewam druga. O, tu jest, można powiedzieć, las PRL. Las PRL i rzeczy z PRL, jakie tu leżą w ziemi, czy na ziemi, różne butelki, jabole i co inne. Akurat tu tak nie ma, ale tam jak przechodziłem, to już tego było masa, masa. No i pośród tych złotówek denarek myśliwego wlatuje. No na wierchu był. Dziki wykopały.
Czyścik do lampy karbidowej, tylko już tak zawalony błotem, ale brakuje tej części, która się otwiera. A tak to wygląda. Tym razem znowu moneta, ale czy PRL? To nie wiem. Na pewno, tak podejrzewam, bo już widzę orła. 2 złote. <laughs> Kurde, ale PRL to jest. Teraz to już będzie nieciekawie w lesie. Przedzierać się. Wszystko widać. Już zarasta liśćmi, to już robale wyjdą. Niedługo już powychodziły. Kleszcze i co jeszcze? A kurde, dzisiaj nawet śnieg trochę leciał. Zimno wieje. Także wyszedłem z tamtego lasu PRL, bo tam polmosów, chociaż tu też tych polmosów nie brakuje. <laughs> Ale teraz łuska, kawałek łuski obcięta i zagięta. To jest ciekawe, co ktoś miał na myśli, żeby tak to zrobić, chyba że się bawił. Tak może być. Tym razem nic ciekawego, bo kawałek ołowiu, ale takie jakby jedynka tu było. <laughs> Dobra, krecik leży. Krecika damy do dziury i go pochowimy, żeby się tak nie leżał na wierchu. Biedok chyba zamarzł. O, i tu będzie miał dobrze. Cieplej. Tym razem jest coś, co bardziej cieszy <laughs> niż ten kurde cały PRL. A, jest piątak, kurde. Zaraz tu przejrzę, czy nie ma więcej piątaków albo tam innych. O. Chyba ino tu piątak, ale piątak i tak cieszy jak pierun. No. Teraz łom jakiś na wierchu. Taka rura. O kurde, ale ciężko. Ona. Jakiś wałek. <laughs> Taki walec. Trochę waży. Zostawię go tu. Podjadę kiedyś samochodem. To go wezmę, bo tu jest droga niedaleko. O.
Kawał złomu, można powiedzieć. Przejdę tym rowem. Tam była ziemianka, tylko ją spalili parę lat temu. Jak tam będę na miejscu, to się włączę. Tak jak mówiłem, tu była ziemianka, tylko że tu przychodzili miejscowi spożywać napoje kolorowe. No i podejrzewam, że to oni tu zapruszyli ten ogień. A dosyć to było fajne pod przykryciem. No ale co, nic się nie zrobi, no. Zostały stare belki spalone. I tak to wygląda. A ja idę dalej. No, no. Spróchniałe już. Idę dalej szukać, tu jakaś jama. Lisa, czy pewnie kogoś tam. Co teraz? Leśna studnia. <laughs> O! Nie ma głęboko. Wody też nie ma wiele. Ciekawe. W lesie. No nic. Też się zdarza. Już wiele koninek wykopałem. Ale nigdy taka wielka, kurde. Zawsze takie mniejsze, a to prawie na ręka. Jaka koninka, no. Duża, no ale fajnie. Taki fancik też cieszy. No, taki sygnał duży. Aluminium. Czy coś podobnego. Zaraz tu. A, tu jest ten fajny, duży sygnał. Kurde, co to za łuska? Tego nie powiem. Ale ładna. Na pewno nie WJA23, bo inne. A to by trzeba pomierzyć. Poszukać w internecie, chyba że ktoś już wie, to niech daje znać. A ja jeszcze sprawdzę, czy tu nie ma więcej.
Nie ma. Także było tylko ta jedna, ale pokręcę się tu jeszcze. Kolejny kawał schronu, znaczy kawałek, o, bo kawały wielkie to są już niedaleko schronu, a to jest, kurde, może z 500 metrów stąd, jak go wysadzili, to aż tu doleciał taki odłamek. A rozpoznać idzie po tym, jak się tam przyjrzy człowiek przy tym schronie, tam też jest czerwony kamień zmieszany właśnie z betonem i to jest to samo. Także ja już będę dzisiaj kończył te moje poszukiwania <laughs> przy schronie, można powiedzieć. I nie tylko, o, bo obszedłem tam taki kawał i tu przyszedłem, o, tu zacząłem i tu kończę, pokażę jeszcze, co wyszło, od razu wyszło na początku. Jakaś lampka, wyskładali, drut miedziany, łuska ładna, koninka taka duża. Tak. No i tyle takich fancików, łuska. To jest był taki wyciorek, czyścik do lampy karbidowej. Złotówka PRL, druga złotówka PRL, takie jakieś kółeczko, 5 zł PRL, złotówka PRL, a 5 zł to najlepiej cieszy. To jest 49 jakaś moneta wypukła. Ciężko powiedzieć, czy to 20 groszy, może tak podejrzewam. Tu, co to, nie przypominam sobie. A, 2 złote PRL, 10 groszy PRL, 10 groszy PRL i tak to wygląda. Te kule, znaczy dziury po kulach. O, nawet pasuje. <laughs> Ale to pewnie, no tu też widać. Trafione, trafione, zatopione. Dobra, ja będę kończył. Dziękuję za uwagę. O, przy tym schronie będę kończył i do kolejnego razu. Siemanko.